Rozgrzewka. Zaczynamy od truchtu. Wykonujemy go przez trzy minuty. Następnie przechodzimy do ruchów kierunkowych głowy, przód oraz tył, rotacja w prawo oraz w lewo, zgięcie boczne prawe oraz lewe, ruchy okrężne w stawach, zaczynając od głowy, następnie barki w przód oraz w tył, stawy łokciowe, do wewnątrz oraz do zewnątrz, nadgarstki, klatka piersiowa wypychana oraz chowana, ruchy boczne, okrężne, stawy biodrowe w prawo oraz w lewo, ruchami okrężnymi, stawy kolanowe do zewnątrz oraz do wewnątrz, stawy skokowe. Następnie przechodzimy do skrętoskłonów
No, spoko, spoko. Tak, no,
oraz wypady
było tam wiele tam nie miałem informować coś tam.
w przód, w tył
No i tak yy, organizacyjnie trochę, ale przełaziliśmy.
oraz w bok.